Cześć, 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 witajcie, to ja, Master Kacpos i jednak się zmieniły te moje słowa ee, nagrywania. Jeszcze będę nagrywał, jeszcze zapraszam was e, na mój e, odcinek, który odbędzie się dziewiątego maja, ponieważ mój brat ma, mm, ma urodziny, więc e, fajnie i kozacko będzie. A więc przed tym zostawcie lajka w górę i suba z dzwoneczkiem, jeśli, je, jeżeli nie zostawiliście. A wtedy będą wam przychodzić powiadomienia e, o nowych filmikach, więc warto. Więc dobra, zaczynajmy. Robimy chyba misję. No dobra, to misję. Mm, zaczniemy grać. Mm, mm. Oczywiście bez puszek, jak wiecie. Mm. O kurde, ty. To takie... O, no primo.
¡Vámonos!
Dobra, lecimy. Dawaj. Kurde. O, to jest Lili. Aha, to ja zero pokonałem, więc nie ma ee, sensu jakby to.
El Primo!
Ja, ej, jest Bibi, okej, to tego pokonam sobie.
Gloria!
Dawaj mi tu, kurde. Dawajcie mi, no podaj. O ty, o ty. O nie. No. Aha, dobra. Jak napiszecie oczywiście w komentarzach, e, na przykład, mm, e, nie wiem, e, napiszecie, napiszecie El Primo, to przypnę wam serduszko z, z, z lajkiem. Więc e, fajnie będzie. A. Ajajaj. Ajajaj, no się nie udało, ale nie trzeba rage'ować, bo wiecie.
El Primo!
Zaraz. A, dobra. Mm. Jakby co, to mój brat <laughs> robi takie hałasy, ale to nie przeszkadza. W ogóle szybki Edgar. Y... Ej, kozacka nawet postać tu będzie. Oczywiście Wspieram Citroxa, ale jak e, jeszcze będzie lepiej, e, zostawicie sto subów, to zrobię mój kodzik, więc e, mm, no, będzie chyba dobrze. E, no, jak widzicie, mm, jak będzie fajny skin, to napiszę do was. Albo szybki Edgar. To będziemy sobie zbierać jeszcze, wiecie, jeszcze czasu dużo jest. Oczywiście pewnie nie możecie się doczekać e, tej mojej niespodzianki. E, oczywiście piszcie też w komentarzach, co będziecie chcieli, żebym zmienił ranking.
El Primo.
E, no, wybór tylko Brawl Stars, Among Us, czy tam na przykład Sonic Forces. O, Sonic Forces e, też fajna gra, polecam oczywiście.
Adiós, amigos.
E, oczywiście będziemy jeszcze czekać, kiedy już e, ten Apple, e, bo ja mam iPhone'a, Apple, e, no akurat doda Fortnite, bo teraz e, zablokowali, bo nie płacili.
El Primo is here. Showtime.
Oni w ogóle nie mają licencji, więc e, no i dlatego jest zablokowane, ale
El Primo.
dobra,
Adiós, mundo cruel.
kurde.
El Primo.
Dobra, moi kochani, to by było chyba na tyle. I przypominam wam dziewiątego maj, urodziny mojego brata, więc pod tym filmikiem napiszecie sto lat, to przypnę wam też serducho. Więc na raziko!